Mia, miałeś stresa na początku, bo było widać, nie?
Oj, bardzo, bardzo.
Miałeś stresa na początku, ale jak widzisz... Zaczęli od tego, żeby skończyć tu, nie? Widzisz, czekaj, czekaj. Lejecie se w środek na początek, to wam się nie przesunie nigdzie na boki. Mówicie dość, a tu się leje, leje, <laughs> latacie z tą rurą, wszystko upieprzone w tym betonie. Siemaneczko, witamy w kolejnym wspaniałym dniu. Mamy szóstą rano, a na ósmą mamy beton. A na ósmą godzinę mamy beton. Panie Pawle, czy kierownik budowy był?
Był.
I co powiedział?
Wszystko poprawnie, jak najbardziej do zalewania.
Do zalewania. No i bardzo dobrze.
Tak, odebrane.
Odebrane. Odebrane. No to co? A spawamy tą bednarkę, czy tak zostawiasz?
A może i weźmiemy, pospawamy. Mamy czas, to, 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 to przyspawa.
Mamy czas, to dawaj, bziutniemy.
Podepniemy, mamy prąd, to, to możemy pospawać to jeszcze.
No. Mamy dwie godziny czasu, te deseczki wywalimy, żebyśmy się nie potykali.
E, słuchaj, ale tak się zastanawiałem, czy by desk, desek więcej nie rozłożyć i stawać na deskach. Nie, no.
Nie, to jak ja będę lał, ja ci zaraz wytłumaczę.
Nie.
Ja będę lał beton, zobacz. Ja będę lał beton, nie?
No właśnie, ja już myślał nad tym, a tu widzisz.
Patrz, ja będę lał beton, nie? Ile tu będę go walił? Zaczniemy na przykład stąd, nie?
Tak?
I ten beton jak już... Ty od razu nie wibrujesz. Ja ci powiem kiedy, bo jak ty wsadzisz od razu, to będziesz przeganiał i będę tu stał i stał.
No.
Wiesz co chodzi? Napełni się więcej, wtedy zrobisz bziut, a jak już tu będzie beton, to możesz tu skakać. I to nie ma prawa się zarwać, wiesz co chodzi?
A, to roz, roz, rozeprze.
Rozeprze, tak. I nie będziemy szli, ja ci będę mówił kiedy, a ty za mną będziesz. Dzium, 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 dzium. Wiesz co chodzi? Zobaczymy jeszcze, jaki gęsty jest ten beton. Ale ogólnie tak musisz wyczuć za mną tym wibratorem, żeby nie za szybko, bo będziesz mi to przeganiał za bardzo, wiesz co chodzi?
Tak? Aha. To będziesz mi mówił.
I takie wiesz, ruchy, żum, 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 żum. Też nie za długo w jednym miejscu, bo beton też można przewibrować, nie?
Żeby się roz... roz...
Znaczy nie, po prostu y, kruszywo pójdzie, wiesz, jedne są y, jakby, y, kruszywo jest lżejsze, cięższe i jakby nie będzie zawibrowane, tylko jakby się porozwarstwia tak jakby, nie?
Aha.
Także y, przewibrować też można.
Rozumiem.
Ale ogólnie zobaczysz, jak już tu zaczniemy lać i tu nam zacznie to wszystko wypełniać, to tu może skakać. To już nie ma siły wtedy, żeby to się e, zarwało, nie?
No ja nie mam takiego doświadczenia jak ty.
No, zobacz, być dobrze. Na spokojnie i będziemy, i zalejemy.
Dokładnie. No to dobra. To deski sobie zabierzemy, jeszcze tylko poprawimy to spawanie.
No i tak wiesz, będziesz se...
Takie ten, nie? Jakby ci się zahamował, to nie wiem, jak weź nawet tu, rzuć sobie jedną kostkę, albo nawet dwie, bo nieraz się zablokuje wibrator, ale to taki jest każdy i on potrzebuje uderzenia, żeby zaczął yy, chodzić.
Aha.
Ta sama końcówka. To wiesz, stukniesz o tą kostkę i z powrotem jedziesz.
Kostkę. A, rozumiem. Dobra, to przyniosę.
No i ogólnie jak już włączysz go, to lecisz, nie wyłączaj, niech on. A jak coś, to drugi jest, bo on coś wczoraj podśmiardywał.
A to ja jeszcze mam ten, ten na akumulator, ale to, to...
Nie, no ja mam drugi w bagażniku, jakby co, to szybka akcja, wymiana i <laughs> wziąłem dwa, żeby nas nic tu nie zaskoczyło.
No to dobrze. To jest...
No. Wiesz co, możemy sobie tu jedynie zgarnąć to, żeby...
Jesteśmy chyba przy...
O! I tyle, nie? Tak żebyśmy buciorami nie nawrzucali.
To ja jeszcze przejdę z łopatą zaraz i, i po, podga...
Zaraz łopatkę, łopatkę weźmiemy, zgarniemy i...
No, poodgarniam to. Już, tylko zmienię sobie buty.
A tu wiesz, a ty już jak za mną będziesz szedł, to już będzie ława pełna, to, to nie zarwie się, nie ma siły.
Widzisz, ja inaczej, inaczej myślę, ty myślisz inaczej. Ty masz większe doświadczenie.
To jest, to jest ciężar, to jest ciężar.
Wiem.
Wiesz, dlatego szalunki jak się robi, to naprawdę trzeba to porządnie zrobić, żeby nie rozepchało, bo tak się wydaje, ale metr sześcienny to jest dwie i pół tony.
Brawo.
No może przesadziłem. Nie, ale będzie.
Będzie, będzie.
Sam piasek waży tonę, zależy jaki, czy mogę, z tony sześćset, nie?
Kruszywo.
No. Nie pamiętam ile, nie chcę gafy walnąć, ale coś koło dwóch ton. Zaraz wygooglujemy.
Dobra.
<laughs> Wiem, że to jest ciężar, nie? No, dobra, to szykujemy.
Przem...
Googlowałem i rzeczywiście dwa sześćset <laughs> metr sześcienny betonu. Także tak, to nie ma, nie ma no, nie ma lipy. Także siła wyporowa jest bardzo duża, nie? Dlatego nawet taki słup dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery, trzy metry wysoki, to na, na dole jest ciśnienie. Tam no, na takiego słupa to wchodzi z, no nie wiem, jedna, jedna trzecia metra sześciennego, wiesz, to się wydaje, ale to jest tona, nie?
Dokładnie.
<laughs> Tona ciężaru. Słuchajcie, tutaj Pawłowi tłumaczę, że później, żeby zasypał sobie z zewnątrz tym towarem, który tu był. Bo o co chodzi? Chodzi o to, słuchajcie, że niektórzy robią taki błąd, że zasypują tutaj piaseczkiem, a reszta terenu to jest glina. I teraz wiecie, o co chodzi. Wygląda to w ten sposób. Kurde, nie mam ołówka. Masz może ołówek? Pokaż. I teraz zobaczcie. Tu wszędzie jest taka, no, glinka wymieszana z piaskiem. Ogólnie to nie jest za bardzo przepuszczalny grunt. No, woda po prostu za bardzo się nie, jakby nie przesiąka przez to, nie? I teraz zobaczcie, macie ściany tutaj fundamentowe, prawda? No i tutaj macie wybrane.
I na przykład tyle jest ziemi, a reszta to jest taka właśnie glina. I wy jak zasypiecie to piaskiem eleganckim, to zobaczcie, jaka wam się tu robi niecka. I teraz ta woda deszczowa, to wszystko tutaj elegancko wam się zbiera, zanim przesiąknie przez tą glinę, no to po prostu napiera wam to na, na ściany, tak? Robicie izolację, no ale nie oszukujmy się. Mm, przeważnie robimy dysperbit, to nie jest y, ciężka izolacja przeciwwilgociowa, także ja zawsze polecam, zawsze tak robię, że zasypuję po prostu tym, co tu jest. Wiadomo, zostawić sobie górę, tu jakąś opaskę będziecie robić, e, wybierze się później pod piasek, takie rzeczy, e, tutaj ziemia, żeby wam trawka rosła, ale ogólnie to po prostu zasypcie tym, co, co jest po prostu dookoła, nie? Wtedy ta przesiąkalność terenu jest taka sama i ta woda będzie równomiernie odpływać, spływać, a nie będzie wam się w tej niecce tutaj kumulować. Tu takie bednarki to też sobie ustawcie minimum te trzynaście centymetrów, znaczy minimum, żeby nie było dalej niż trzynaście centymetrów od szalunku, bo będzie wtedy w ścianie. Także lepiej nawet zrobić dwanaście, pięć centymetrów dogiąć, czy jedenaście. Także Paweł tu wkręcika i przywiążemy. Pyk, o tak, żeby, no, żeby w ścianie nie wylazła, nie? Zobaczcie, jaką mam profesjonalną kurtkę. Cyk. Ha. Pyk. Pyk. <laughs> Ten młotek trochę waży. Ha? <laughs> Beton. Tak byśmy zaczęli od tego, żeby skończyć tu, nie? Którą tam? Czy to... O, i widzisz, czekaj, czekaj. Ja ci powiem kiedy. Proszę? Okej, okej jest. Luks.
Lejecie se w środek na początek, to wam się nie przesunie nigdzie na boki. Tutaj mają spowalniacz, to tak nie chlapie, nie? No, czekaj chwilę, ja odej- odejdę trochę. To już lecimy, bo chodzi o to, żeby tu skoczyć, żebym przez tego pręta nie skakał. No, przyatakuj. Musisz walnąć nim.
Arnold?
Paweł, walnij, bo on teraz nie chodzi, no. No. I nie wyłączaj go. Walnij nim. Paweł.
O?
Uderz nim i nie wyłączaj. O, i tu lecimy. Paweł się bał, że będzie się zapadać. A teraz... Nie, mówię do ludzi. Paweł się bał, że będzie się zapadać, ale tu jak widzicie jest beton, to już nie ma takiej opcji, nie? Paweł! Tam nie dochodź, bo przegonisz, to będziemy musieli się wracać. Ze spowalniaczem to luks, nie? Robota, nie chlapie tak po gębie. <laughs>
No, jak jest gęściejszy, bo jak znowu rzadki, to ci napierdala, nie?
No.
A tak jak właśnie ładna konsystencja, to fajnie, bo nie sklapie ci, nie?
No.
A jak jest wibrator, to nie dam rady z konsystencją, nie?
Beton.
Dobra, bajka. Weź, zawibruj dalej i zobaczymy. No będzie. Dobra, to się tu dorzuci, bo...
Resztę ci gdzieś wylać, to...
Wyleć tu koło tego, tylko uwaga na ten samochód, żeby tam coś nie zrobić.
No, tutaj wzdłuż czy tu wzdłuż, czy jak chcesz.
No już, już podejdę.
No. Ogarnięte. Dobra, teraz bierzemy deseczkę i ściągamy. Takie ruchy, wiecie, dużo takich, a powoli w tą stronę, to wtedy to zawibrujecie i praktycznie już nie trzeba tam głaskać z tyłu, nie? Tu deczko za mało, to pach przegonić w tą stronę. Ale żeśmy wymierzyli. Słuchajcie. No tu trochę za grubo. No ale wiecie, lepiej za grubo niż za mało. I tu tak naprawdę to już można zostawić. Żeby nie było takich kopocołów, ostrych kamieni. No wiecie, jeszcze jak dajecie papę trzy dwa czy tam cztery milimetry, to raczej nic nie będzie, ale jak się folię daje, no to żeby jej nie przebić, nie? Bo to położycie, później po tym łazicie. No i można ją przekuć, nie? O! Paweł, masz jakieś te wiadereczko? I kielnie? Packę masz? Bo wiesz co, tu mi się wydaje, że trochę jest za mało. To byśmy to, co wiesz, pyk przerzucili tam i... Ale ogarnięty operator na czyściutko nam zrobił. Wiedział, kiedy wyłączyć. Nieraz to już mówicie dość, a tu się leje, leje, <laughs> latacie z tą rurą, wszystko upieprzone w tym betonie. Najgorzej na wieńcu, nie? O, jakbyś tam, tam dorzucił za tą bednarkę, gdzie, zaczę, gdzie zaczęliśmy, no.
Dobra, czekaj.
Najgorzej stamtąd jeszcze do nas.
No, starczy, starczy na pewno. Wiesz, i tak, cyk, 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 cyk. Bo jakbyś tak wziął, zobacz. Pszt, to zobacz, ale to już jest, będzie za mało, wiesz co chodzi?
No, to się dzieje. Dawaj, spróbuję.
Takie krótkie ruchy, a... O. Wtedy wiesz, nie, nie zabierasz tego betonu, nie?
No, no.
On wiesz, co, i tak deczko siądzie, nie? Jak będzie wiązał. To jest normalne.
Powiedz mi, ile y, czasu podlewać go?
Znaczy, no wiesz co, no, <laughs> najlepiej to by było dwadzieścia siedem dni. <laughs> Nie ma teraz takiej, wiesz.
Pogody, nie?
Znaczy tak, powiem ci, nie zaszkodzi mu na pewno.
Nie, nie, no to podleję go, dzisiaj podleję go na pewno.
No. Ale jakby nie ma teraz takiej pogody, żeby to wiązało jakoś strasznie. O. Problem.
jedenaście było.
No. dwanaście. Dobrze jest. Centymetr od ściany. No i tak, kochani, fundament mamy zrobio-, zrobiony.
Ławy zalane.
Ławy zalane.
Super. Wszystko poszło sprawnie, dzięki chyba Przemkowi tylko.
<laughs> Nie. Paweł był przygotowany. Paweł oglądał filmy, także powiem wam,
Dużo dają, dużo dają, fajnie.
no, także...
Projekt poparty teorią, teorią i praktyką.
Ale no, mia-, miałeś stresa na początku, bo było widać, nie?
Oj, bardzo, bardzo.
Miałeś stresa na początku, ale jak widzisz, dwa dni, tak naprawdę wczoraj pół dnia to zleciało, nie?
Zleciało, fajnie poszło, sprawnie wszystko.
Co prawda mieliśmy ukręcone zbrojenie, Paweł ukręcił wcześniej zbrojenie, no ale te pół dnia, co wczoraj przebimbaliśmy, to <laughs> tak naprawdę byśmy to zbrojenie
To przy, na, przy, przy, tak, na zbrojenie byśmy przygotowali.
byśmy przygotowali, nie? Także jak widzicie, nie ma naprawdę nic trudnego. Ja to zawsze powtarzam, że najtrudniej to jest zacząć.
Tak, zacząć wziąć się.
Najtrudniej to jest zacząć, a później to już leci. Także co? Ja życzę Pawłowi no, spełnienia marzeń powolutku, na spokojnie. Paweł powiedział, że jeszcze nas zaprosi, także
No ja ci dzień. Tak, ja dziękuję. Jeszcze nie kończymy znajomości.
no, także no, fajnie, że korzystacie tego, z tego, fajnie, że, że to działa, nie?
Mam nadzieję, że jeszcze odwiedzisz nas.
Także co, widzimy się następnym razem.
Super.
Dajcie łapkę w górę albo w dół, napiszcie komentarz, tak żeby więcej ludzi to zobaczyło.
Koniecznie, koniecznie.
Może zmotywujemy jeszcze kogoś do spełniania marzeń. I tyle, nie? Trzymajcie się, do następnego. Pozdro.
Hej.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l.